Dziesiąta jubileuszowa edycja Ligi Futsalu Tygodnika Krapkowickiego o Puchar Burmistrza Gogolina ruszyła. W minioną niedzielę dwudziestego siódmego listopada na parkiecie hali sportowej w Gogolinie znów zapanowała sportowa rywalizacja. Przez kolejne weekendy rywalizować ze sobą będą dwadzieścia dwie drużyny w trzech grupach. Wśród piłkarzy są zarówno ligowi weterani, jak i nowe twarze. Kto w tej jubileuszowej edycji Ligi Futsalu Tygodnika Krapkowickiego zdobędzie główne trofeum? Wszystko zweryfikuje parkiet. Kto pracuje w gazecie? Jak wygląda jej przygotowanie? O czym piszą dziennikarze? Tego wszystkiego dowiedziały się przedszkolaki z publicznego przedszkola numer dwa z oddziałami integracyjnymi w Krapkowicach, które odwiedziły naszą redakcję. Starszaki z grupy Żabek uważnie słuchały, ale także zadawały pytania. Kto wie, czy wśród nich w przyszłości nie znajdzie się jakiś dziennikarz. Był też czas na pozdrowienia. Sezon andrzejkowy otwarty. Dokonali tego w środowe popołudnie dwudziestego trzeciego listopada podopieczni Stowarzyszenia Pomocy Rodzinie Gminy Gogolin Okaż Serce Innym i podopieczni Ośrodka Pomocy Społecznej w Gogolinie. Zgodnie z andrzejkową tradycją przygotowano ciekawe wróżby i tradycyjne lanie wosku. To jednak nie jedyne atrakcje przygotowywane przez Stowarzyszenie Okaż Serce Innym. Jego podopieczni mogli także podczas warsztatów świątecznych własnoręcznie przygotować ozdoby bożonarodzeniowe i przy okazji miło spędzić czas. Szóstka uczniów zespołu szkół imienia Jana Pawła drugiego w Zdzieszowicach wraz z pięcioma kolegami z publicznego gimnazjum imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego stworzyło nową Młodzieżową Radę Miejską w Zdzieszowicach oraz wybrali swoje władze. Pierwsze obrady nowo wybrana Młodzieżowa Rada Miejska ma już za sobą. Młodzi rajcy spotkali się premierowo we wtorek ósmego listopada, finalizując tym samym trwającą ponad rok sagę powoływania tego mini samorządu ponownie do życia. Na najważniejsze stanowisko w tajnym głosowaniu wybrano Jessikę Sazońską. Jeden puchar zostaje w gminie Walce, drugi jedzie do gminy Pruszków. Za nami jubileuszowy dwudziesty piąty Festiwal Chórów i Zespołów Śpiewaczych Mniejszości Niemieckiej w Walcach. Jedna z największych imprez kulturalnych nie tylko gminy, ale i całego regionu odbyła się w weekend dziewiętnastego i dwudziestego listopada. W sobotę na scenie Gminnego Ośrodka Kultury w Walcach prezentowały się chóry, a następnego dnia zespoły śpiewacze. Jak na dwudzieste piąte urodziny przystało, nie mogło zabraknąć także jubileuszowego tortu w barwach żółto-czerwono-czarnych. jedenastego listopada punktualnie o godzinie jedenastej obchody dziewięćdziesiątej ósmej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości rozpoczęły się w Krapkowicach mszą świętą w intencji ojczyzny. Następnie spod kościoła licznie zgromadzeni mieszkańcy miasta w asyście żołnierzy w korowodzie wyruszyli pod pomnik ofiarom wojen i przemocy przy Krapkowickiej Baszcie. Tam w południe rozpoczęły się oficjalne obchody ze wspólnym odśpiewaniem hymnu, wciągnięciem na maszt biało-czerwonej flagi oraz złożeniem wiązanek kwiatów przez delegacje społeczników, licznych harcerzy i dzieci. Zebrani mieli także okazję podziwiać oddanie strzału salwy honorowej przez żołnierzy Opolskiego Klubu Strzeleckiego Husarz, a także pokazy jazdy konnej w wykonaniu szwadronu ułanów. W muzyczny sposób niepodległość uczciło Krapkowickie Studio Piosenki pod przewodnictwem Grażyny Mierzwy, które już po raz czwarty przygotowało koncert pod tytułem Niepodległość muzyczne ma imię. Publiczność zgromadzona w Krapkowickim Domu Kultury mogła już dzień wcześniej, bo dziesiątego listopada, rozpocząć świętowanie Dnia Niepodległości. Utwory stanowiły przede wszystkim muzyczny pomnik dla tych, którzy dziewięćdziesiąt osiem lat temu walczyli o naszą wolność. Wokalistom w melodyjnym, ale też rockowym repertuarze towarzyszyli muzycy Aleksander Czekański i Piotr Jaskółka. Już po raz czwarty do Gogolina przyjechali najlepsi tancerze z całej Polski, by zawalczyć o puchar burmistrza Joachima Wojtali.
Rozsławiają region pięknego Śląska Opolskiego, ale i całego naszego. Na tym parkiecie nie zabraknie.
W tym roku miasto Karolinki i Karlika stało się najważniejszym parkietem dla tanecznych zmagań aż przez trzy dni. Opolska Akademia Maestro przeprowadziła Mistrzostwa Polski Polskiego Towarzystwa Tanecznego w dziesięciu tańcach towarzyskich. Dzień Edukacji Narodowej to najlepsza okazja, by podziękować pedagogom za ich pracę, trud i poświęcenie na rzecz dzieci i młodzieży. W poniedziałek, siedemnastego października w kinie Odrodzenie uczyniły to władze powiatu krapkowickiego oraz gminy Zdzieszowice. Nagrodzeni i wyróżnieni zostali nie tylko pedagodzy powiatowych i zdzieszowickich szkół, ale także wszyscy zaangażowani w rozwój oświaty. Wręczeniu nagród i wyróżnień podczas spotkania z najlepszymi życzeniami towarzyszył koncert kwartetu smyczkowego. dwudziestego pierwszego października uczniowie, nauczyciele, absolwenci, dawni pracownicy oraz zaproszeni goście świętowali hucznie trzydziestopięciolecie Zespołu Szkół Sportowych numer jeden w Krapkowicach.
Były występy artystyczne, barwny przemarsz ulicami miasta, a także olbrzymi tort z fontanną zimnych ogni. Prezenty, życzenia, gratulacje. trzydzieści pięć lat to stosunkowo niedużo w porównaniu do szkół świętujących większe jubileusze, ale jak podkreślano w kolejnych przemówieniach, ta placówka może się już pochwalić wieloma sukcesami, a także długą listą wybitnych absolwentów. Absolwenci i dawni pedagodzy byli też na scenie. Tańczyli, recytowali wiersze i śpiewali. Październik upłynął pod znakiem Oktoberfestów. Te odbyły się między innymi w Strzeleczkach, Krapkowicach, Straduni, Górażdżach i Gogolinie Karłubcu. Sezon Oktoberfestów otworzyły Strzeleczki. W sobotę mieszkańcy bawili się na Oktoberfeście i nie brakowało tam biesiadnej muzyki oraz piwa, przy którym do późnych godzin nocnych bawiły się tłumy mieszkańców. Oficjalnego otwarcia pierwszej beczki dokonał wójt Marek Pietruszka, który częstował nim przedstawicieli Rady Gminy oraz sołtysów obu wsi gospodarzy Komornik i Łowkowic. W dalszej części zabawy nie zabrakło bawarskiej muzyki, a o dobre nastroje zadbał zespół Marvel, który grał dla wypełnionego po brzegi namiotu. W Krapkowicach po raz kolejny królowały jesienne przysmaki oraz złocisty trunek rodem z Bawarii. W sobotę mniejszość niemiecka zaprosiła do wspólnej zabawy podczas największego Oktoberfestu w województwie opolskim. Po raz trzeci do Krapkowic zjechali miłośnicy niemieckiego święta piwa. Dobra muzyka, bawarskie potrawy, barwne stroje i dużo złocistego napoju przyciągnęło na Oktoberfest rodem z Monachium wielu gości, nie tylko z naszego regionu. W tym roku w Straduni złoty trunek można było liczyć nie na metry, jak to bywa zwykle na Oktoberfestach, a wręcz na kilometry. Sala O S P pękała w szwach, a dobrą zabawę zapewniała Krapkowicka Orkiestra Dęta. Mieszkańcy wioski szczelnie wypełnili wszystkie miejsca, które przygotowało dla nich Stowarzyszenie Rozwoju Wsi Stradunia. Już od samego początku najbardziej obleganym miejscem było rzecz jasna stoisko z piwem, ponieważ każdy gość wziął sobie do serca motto imprezy: oszczędzaj wodę, pij piwo. Nie zabrakło również tradycyjnych konkursów. Należało na przykład oszacować liczbę kapsli umieszczonych w dużym plastikowym pojemniku. W ostatni weekend października bawarskie święto piwo zorganizowano także w hali sportowej imienia Bernarda i Zygfryda Blautów w Gogolinie. Na gości Oktoberfestu czekało wiele atrakcji, w tym wspólna zabawa taneczna, czeska orkiestra z partnerskiego miasta Jablonków i oczywiście dużo złocistego trunku. Centrum konferencyjne w Górażdżach zamieniło się w wielki bawarski namiot na Theresienwiese. To za sprawą kolejnej edycji Oktoberfestu, którą zorganizowano w tej miejscowości. Choć głównym gwoździem programu był złocisty trunek, to atrakcji na górażdżańskim Oktoberfeście nie brakowało. Oprawę muzyczno-artystyczną, pełną humoru i konkursów zapewnił Andrzej Miś, śląski radiowiec wraz z zespołem. Na gości czekały także bawarskie i śląskie przysmaki, jak golonka w kapuście, pajda chleba ze smalcem i oczywiście piwo.
Tak się bawi, tak się bawi górażdże! Tak się bawi, tak się bawi górażdże!
Jedne z ostatnich dożynek obchodzono jeszcze w październiku. W Strzeleczkach tradycją jest świętowanie dopiero wtedy, kiedy wszystkie plony zostaną zebrane z pól. W tym roku gospodarzem gminnych dożynek były Komorniki i Łowkowice. Uroczysty korowód dożynkowy po prawie godzinie oczekiwania przeszedł ulicami obu miejscowości. Zebrani tłumnie mieszkańcy mogli podziwiać prawdziwy popis pomysłowości swoich sąsiadów, którzy poprzez instalacje na wozach dożynkowych puszczali oczko do rolników, bieżącej sytuacji w naszym kraju oraz wydarzeń lokalnych. Oficjalnym rozpoczęciem dożynek było przekazanie chleba, który z rąk starostów Marii i Stefana Wacławów odebrał wójt Marek Pietruszka. Zgodnie z tradycją w gminie podczas dożynek nie organizuje się konkursu koron, lecz każde dzieło jest doceniane jednakowo. Parafialne koło emerytów ze Strzeleczek zgodnie ze swoją tradycją spotkało się na własnym spotkaniu dożynkowym. To odbyło się w środę piątego października. Seniorzy z parafii Świętego Marcina każdego roku mają okazję do trzech wspólnych spotkań, w których biorą udział wszyscy członkowie koła. Wielkanoc, Boże Narodzenie i właśnie dożynki są dobrym powodem, by w swoim gronie spędzić czas, porozmawiać i zjeść coś dobrego. Zgodnie z tą tradycją emeryci ze Strzeleczek spotykają się zawsze po gminnym święcie plonów, by również wyrazić swoją wdzięczność za owoc pracy rolników. Mieszkańcy starej części miasta dziękowali za pracę rolników i bawili się w sobotę pierwszego października. To już druga tego typu impreza w Zdzieszowicach organizowana przez tamtejszy samorząd mieszkańców. Jej nietypowa lokalizacja, bądź co bądź w mieście, nikogo jednak nie zraziła i w tym roku udział w niej wzięło jeszcze więcej osób, które wspólnie wyrażało wdzięczność i radość za owoce pracy rolników. Licznie zgromadzeni mieszkańcy z terenu Zdzieszowic i okolic pod większym niż w zeszłym roku namiotem wspólnie biesiadowali przy muzyce, grach i zabawach. Już po raz czwarty pracownicy zakładów koksowniczych ArcelorMittal w Zdzieszowicach wzięli udział w marszobiegu charytatywnym. Założeniem imprezy jest wybieganie pomocy finansowej dla dzieci objętych wsparciem Fundacji Nasze Dzieci, działającej przy ArcelorMittal. Zadaniem osób biorących udział w imprezie jest przebycie trasy o długości jednego kilometra. Technikę, za pomocą której zostanie to zrobione, organizatorzy pozostawiają uczestnikom do wyboru. Można biec, iść marszem, spacerować lub używać kijków do Nordic Walking. dwudziestego piątego października o godzinie dziesiątej w zakładzie Bischoff Klein zabrzmiał alarm pożarowy. Pracownicy zostali ewakuowani na zewnątrz, a na teren hal produkcyjnych przyjechało pięć jednostek strażackich, dwie z Komendy Powiatowej w Krapkowicach oraz trzy z okolicznych O S P, Straduni, Kamienia Śląskiego i Łowkowic. Na szczęście wezwanie nie dotyczyło prawdziwego pożaru, ale ćwiczeń. Scenariusz przewidywał wybuch i pożar na hali produkcyjnej. Zakładał również, że poszkodowani zostali pracownicy, którzy akurat przechodzili obok, oraz sami strażacy. Zadaniem szkolonych służb było ugaszenie pożaru i udzielenie pierwszej pomocy.
W tym roku w Grocholubiu mieli twardy groch do zgryzienia. Pierwszy konkurs gotowania grochówki w Grocholubiu należy zaliczyć do udanych. Dopisała pogoda, uczestnicy i oczywiście jedzenie. W sobotę pierwszego października na boisku w Grocholubiu odbył się festyn kulinarny. Znany śląski kucharz Remigiusz Rączka gotował dla zebranych żeberka marynowane w musztardzie, kapustę z grochem oraz sałatkę z grochem i wołowiną. W międzyczasie kucharz wymieniał się z mieszkańcami gminy sposobami na gotowanie oraz opowiadał anegdoty. W tym czasie natomiast sołectwa rozpoczęły przygotowywanie grochówki konkursowej. Każde miało do dyspozycji piętnastolitrowy kociołek, w którym według własnej receptury trzech przedstawicieli wioski gotowało zupę.
Tygodnik Krapkowicki. Masz chwilę? Sprawdź, co u ciebie i u nas słychać.